Pierwsze próby podbicia galaktyki miały miejsce w połowie dwudziestego wieku. Zbiegło się to też niestety z kosmicznym wyścigiem U S A i dawnego Z S R R, co niewątpliwie wpłynęło na wydarzenia, które doprowadziły do śmierci wielu osób. To, że nie zbadaliśmy jeszcze do końca planety, na której żyjemy, jest oczywiste, lecz mimo to wiadomo nie od dziś, że to, co niezbadane, pociąga ludzkość najbardziej do odkrycia. Dziś przedstawię Wam największe katastrofy kosmiczne w dziejach ludzkości. Zapraszam do oglądania. Kosmodrom Bajkonur. Jest to wypadek, o którym dość rzadko mówi się w kontekście katastrof kosmicznych. Co prawda, nie miała ona miejsca podczas startu lotu czy powrotu, tak jak w innych przypadkach, jednak też miała duży związek z próbami podboju kosmosu. Cała sprawa była utajniona przez władze Z S R R aż do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Podczas ostatnich prac nad rakietowym międzykontynentalnym pociskiem balistycznym R szesnaście doszło do wybuchu, na skutek którego zginęły dziewięćdziesiąt dwie osoby, a przynajmniej oficjalnie. Mówi się nawet o dwustu możliwych ofiarach, jednak nie jest to potwierdzone. Podczas przygotowań do lotu próbnego silniki drugiego stopnia niespodziewanie się uruchomiły, co poskutkowało śmiercią wojskowych, cywili i inżynierów, którzy pracowali na platformie. Jedną z ofiar był Mitrofan Niedielin, wojskowy, który odpowiadał za cały projekt. Mówiono, że powodem wybuchu były błędy proceduralne, więc zaczęło się od napraw. Zauważono, że P D N, czyli programowalny dystrybutor napięcia, który miał uruchamiać poszczególne komponenty rakiety, nie działał prawidłowo. Po dokonaniu naprawy jeden z inżynierów pozostawił go w końcowej pozycji. Dodatkowo w obawie przed problemami z uruchomieniem akumulatorów ze względu na niską temperaturę podłączono je, aby wydzielały ciepło. Podczas procedury testowej miały zostać odłączone i ponownie uruchomione w odpowiednim momencie. Niestety większość personelu nie wiedziała o tym. Jednym z nich był inżynier, który zauważył, że programowalny dystrybutor napięcia znajduje się w nieodpowiedniej pozycji i przestawił go, co skutkowało połączeniem obwodu i niespodziewanym uruchomieniem silników, a to zaś doprowadziło do eksplozji. Ludzie znajdujący się najbliżej zostali spopieleni, ci dalej spaleni żywcem lub otruci gazami. Jednym z ocalałych był Michaił Jangiel, który był projektantem całego systemu. Zapytany przez Chruszczowa, dlaczego przeżył, odpowiedział, że poszedł zapalić i to wszystko jego wina.
Apollo jeden. Miała to być pierwsza załogowa misja programu Apollo zaplanowana na luty sześćdziesiątego siódmego roku. Podczas jednego z testów w centrum dowodzenia na wyrzutni wybuchł pożar, co spowodowało śmierć całej załogi wahadłowca. Mimo szeroko zakrojonego śledztwa nigdy jednoznacznie nie udało się określić źródła ognia. Winę za śmierć załogi przypisano błędom projektowym i wadom konstrukcyjnym modułu dowodzenia. Został on skonstruowany przez amerykańską firmę North American Aviation. Na styczeń zaplanowany był start próbny. Nie obawiano się o bezpieczeństwo, ponieważ silniki nie były zalane paliwem. Sam test miał na celu sprawdzenie, czy nie wystąpią trudności z odłączeniem zewnętrznych przewodów od rakiety i przełączeniem na zasilanie wewnętrzne modułu dowodzenia. Już od samego początku pojawiały się problemy, które ostatecznie opóźniły testy o prawie pięć godzin. Po pomyślnym sprawdzeniu wszystkich funkcji astronauci sprawdzali jeszcze listę kontrolną, kiedy nastąpił chwilowy zanik napięcia. Po odzyskaniu połączenia obsługa naziemna usłyszała od załogi informację o wybuchu pożaru wewnątrz centrum dowodzenia. Jednemu z astronautów udało się dotrzeć do włazu, który miał się otwierać do wewnątrz. Ze względu na różnicę ciśnień nie udało się go otworzyć, co spowodowało śmierć całej załogi wewnątrz modułu. Obsłudze naziemnej dopiero po pięciu minutach udało się otworzyć właz. Ciśnienie, temperatura oraz mieszanina gazów sprawiły, że stopiły się nylonowe skafandry łączące z wężami systemu podtrzymywania życia. Sojuz jeden. Wystrzelenie rakiety Sojuz jeden było testem przed misją mającą na celu lądowanie na Księżycu. W planach miał być spacer kosmiczny oraz przejście dwóch kosmonautów z Sojuza dwa, który to miał być wystrzelony dzień później, do miejsca, gdzie wyląduje Sojuz jeden. Przedsięwzięcie miało na celu między innymi pokazanie, że to Rosja jest na czele wyścigu kosmicznego. Szczególnie, że kilka miesięcy wcześniej zdarzył się wypadek załogi Apollo jeden, o którym wspominałem wcześniej. Mimo wykrycia wielu usterek i problemów zaobserwowanych w poprzednich lotach tego typu modułów, została podjęta decyzja o realizacji planu. Odpowiadali za nią Leonid Breżniew oraz marszałek Dmitrij Ustinow.
Wystrzelenie Sojuza jeden przebiegło bez żadnych problemów. Po uzyskaniu przez statek zaplanowanej orbity okazało się, że jeden z paneli słonecznych nie rozwinął się do końca. Poskutkowało to możliwością dostarczenia do Sojuza jeden tylko połowy energii, która była potrzebna do prawidłowego działania systemów. Niestety w trakcie przestały działać kolejne elementy, w tym wysokościomierz oraz stabilizacja, co spowodowało wirowanie statku. W międzyczasie załoga naziemna podjęła decyzję o zakończeniu misji i próbie sprowadzenia Sojuza jeden na powierzchnię. Pilotowi udało się ręcznie opanować statek i za drugim razem skierować go w stronę Ziemi. Kolejna awaria, tym razem czujnika ciśnienia atmosferycznego, spowodowała, że nie otworzył się spadochron główny, nie zadziałały także spadochrony dodatkowe. Sojuz jeden wraz z pilotem na pokładzie uderzył w powierzchnię Ziemi z prędkością ponad pięćdziesięciu metrów na sekundę, co jest porównywalne z uderzeniem meteorytu o masie prawie trzech ton. Prochy Władimira Komarowa, osoby, która była jedyną osobą na statku Sojuz jeden, zostały wmurowane w mur Kremla. Ciekawostką jest natomiast, że pilotem rezerwowym Sojuza jeden był Jurij Gagarin. W przypadku niedyspozycji Komarowa to on wyruszyłby na kwietniową misję, jak się okazało, tylko w jedną stronę. Sojuz jedenaście. Misja Sojuza jedenaście miała na celu drugą wizytę na stacji kosmicznej Salut jeden. Praktycznie cała misja przebiegła bez żadnych problemów. Sojuz jedenaście wystartował z kosmodromu Bajkonur szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Astronauci spędzili na stacji dwadzieścia trzy dni, po czym nastąpiła procedura powrotu na Ziemię. Tutaj też wszystko przebiegało poprawnie do pewnego momentu. Tuż po dotarciu do Saluta jeden kosmonauci poczuli zapach spalonego materiału i postanowili wymienić część systemu wentylacji, a następnie oczyścić atmosferę. Załoga tej misji wróciła na kilkanaście godzin do Sojuza jedenaście, aby było możliwe oddychanie na pokładzie Saluta jeden. Następnie w trakcie jedenastego dnia wybuchł pożar na pokładzie stacji, który udało się ugasić. Pomimo tych przeciwności, w trakcie pobytu na stacji kosmonauci wykonali serię eksperymentów naukowych oraz obserwacji Ziemi.
dwudziestego dziewiątego czerwca kosmonauci wrócili do Sojuza i zamknęli włazy. Następnie z powodzeniem kapsuła Sojuz odłączyła się od Saluta jeden i rozpoczęły się przygotowania do powrotu na Ziemię. Po manewrze tak zwanej deorbitacji nastąpiło odrzucenie modułu serwisowego, a następnie orbitalnego Sojuza. Na wysokości stu siedemdziesięciu kilometrów nad Ziemią nastąpiła tragedia. Otworzył się zawór wyrównujący ciśnienie w kabinie. Nastąpiła szybka dekompresja kabiny, w mniej niż minutę całe powietrze uleciało, a kosmonauci ponieśli śmierć. Po wylądowaniu służby poszukiwawczo-ratunkowe starały się udzielić pomocy kosmonautom, lecz było już za późno. Challenger. Już w pierwszej sekundzie lotu nastąpiło uszkodzenie uszczelki prawej rakiety pomocniczej na paliwo stałe. Z powodu kilkukrotnego przekładania misji na kolejne dni, start wypadł na niezwykle zimny poranek, jak na położoną na południu Florydę. Mimo obaw inżynierów, także wcześniejszych, którzy zwracali uwagę na to, że w niskich temperaturach uszczelka nie będzie odpowiednio działać, zarząd NASA zdecydował się na start. Do czterdziestej piątej sekundy lotu przez tą wypaloną uszczelkę i otwór z wnętrza komory spalania wydobywał się ogień. Ogień ten przepalił poszycie zbiornika zewnętrznego promu kosmicznego i doprowadziło to do tego, że na wysokości piętnastu kilometrów cienkościenny zbiornik zewnętrzny uwolnił gwałtownie swoją zawartość, jaką był płynny wodór, czyli paliwo, i ciekły tlen, czyli utleniacz. Na pokładzie znajdowała się między innymi nauczycielka Christa McAuliffe. Była ona pierwszą osobą wysłaną na misję w ramach programu Teacher in Space Project. Z orbity okołoziemskiej przeprowadzić miała dwie półgodzinne lekcje. NASA liczyło na to, że wysłanie nauczycielki zwiększy zainteresowanie opinii publicznej programem kosmicznym, co przełoży się na finansowanie tej agencji kosmicznej. W związku z tym start obserwowała duża liczba dzieci i młodzieży. Badania wskazują, że już po godzinie od katastrofy wiedziało o niej około osiemdziesiąt sześć procent Amerykanów. Po wypadku została powołana przez prezydenta Ronalda Reagana Komisja Rogersa, która miała za zadanie zbadać przyczyny katastrofy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za oglądanie i jeśli interesują Cię takie filmy, zapraszam do subskrybowania kanału. A jeśli macie sugestie dotyczące kolejnego filmu, zachęcam do podzielenia się tym w komentarzach.